Jesteśmy w Gogolinie na otwarciu głównego punktu zasilania w bliskiej odległości katowickiej specjalnej strefy ekonomicznej oraz linii kolejowej. Głównym celem budowy tego obiektu było przede wszystkim poprawa obsługi klientów, poprawa zasilania, bezpieczeństwa energetycznego naszych klientów, przyłączenia dużych klientów do strefy ekonomicznej, czyli rozwój gospodarczy regionu, ale także poprawa zasilania linii kolejowej, która teraz będzie mogła rozwijać dużo większe prędkości niż do tej pory.
Główny punkt zasilania to najważniejsza inwestycja energetyczna w gminie Gogolin. Zabezpieczy mieszkańców i umożliwi również rozwój przedsiębiorczości. I to właśnie dzięki temu punktowi umożliwimy transformację energetyczną. Z przekazanej dzisiaj informacji firma TAURON Dystrybucja ma już podpisanych siedemdziesiąt megawatów, jeśli chodzi o przyjęcie odnawialnych źródeł energii.
G P Z Gogolin to nowoczesny obiekt energetyczny. Posiada rozdzielnię sto dziesięć kilowoltów pięciopolową z możliwością rozbudowy, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Posiadamy tutaj dwa transformatory, każdy o mocy dwadzieścia pięć megawoltamper. Każdy z tych transformatorów posiada autonomiczną misę olejową, która chroni nas przed jakimkolwiek uszkodzeniem i zagrożeniem ekologicznym. Również obiekt jest wyposażony w trzydziestopolową rozdzielnię dwusekcyjną piętnaście kilowoltów, która będzie służyła do przyłączenia zarówno wytwórców, jak i odbiorców energii elektrycznej.